Dzień dobry. Dokładnie tak jak zapowiadaliśmy przy ostatnim spotkaniu, rozpoczynamy kolejną serię jednego z dziesięciu. Oto nasi pierwsi w tej serii goście.
Janusz Werwichuj najlepszy luj we wsi, rozkurwie każdego i wypierdalać.
Piotr Paszkiewicz, kościelny z Kalisza. Zainteresowania dobra książka, rozwiązywanie przypadek.
Lubię walić konia. W tym momencie walę konia, ale tego nie widać, hehe.
Jeśli chodzi o sport, pływanie, jazda na rowerze oraz bieganie.
Pierdolcie się, nikt mi nie dorówna i pierdolę Patryka. Maciek obsrany, jestem inwalidą umysłowym, brakuje mi drugiej półkuli mózgu, lubię chłopców, lubię w dupę.
Cezary Szczerbiński, ekonomista z Warszawy, interesuje się sportem, szczególnie piłką nożną i historią.
Andrzej Maja, jestem z wykształcenia rolnikiem, na co dzień gram w Payday dwa i Painta tak jak Maciek, lubię chłopców, mam przyjaciela najlepszego.
Łukasz Załupka, student prawa styków, interesuje się filozofią, piłką nożną, a obecnie już filmami o tenisie Bonda.
And his name is John C.
Marek Adamczyk z Cieszyna. Interesuje się Biblią, gram na gitarze, to i muzyką się interesuję także. Czas wolny spędzam na łonie przyrody, pozdrawiam żonę i rodzinkę.
Witam, jestem prezesem Amber Gold, lubię kraść co popadnie, co wączki wpadnie, ścigają mnie, nic nikomu nie oddam i chuj wam w dupę, nic nic i pierdolę wszystkich.
Arleta Warwega, przyjechałam z Chrzanowa, studiuję bezpieczeństwo wewnętrzne w Wyższej Szkole Policji w Szczytnie. Moje zainteresowania to sport, podróże i literatura.
Michał Grabowski, przyjechałem z Krakowa, studiuję automatykę i robotykę, interesuję się grafiką komputerową i tańcem.
Piotr Głąbik, student budownictwa na Wojskowej Akademii Technicznej, pochodzę z Warszawy. Zainteresowania w szczególności związane z kierunkiem studiów oraz muzyka rozrywkowa z lat siedemdziesiątych.
Wiktor Zjawiński z Włocławka. Student Uni- Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu na kierunku Stosunki Międzynarodowe, interesuje się geografią i historią.
Magusta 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 magusta.
No to już się znamy. Przed nami dwadzieścia pytań w pierwszym etapie, potem drugi etap o nieokreślonej długości, no i wreszcie finał, w którym pytań jest co najwyżej czterdzieści. O tym, kto trafi na jakie pytanie w pierwszym etapie, decydowało losowanie miejsc. Panie Piotrze, powiedzenia i przysłowia, którym cudem świata nazywamy coś wyjątkowego, pięknego?
Siódmym cudem świata.
Kurwa zjebałem, ja pierdolę.
Ósmy. Siedem ich już skatalogowano wcześniej, a to się mówi, że to był, no to ósmy cud świata. Zoologia. Czy nietoperz jest ptakiem?
Jest gównem.
Pan Łukasz, język polski. Obywatele Polski to Polacy, a jak nazwiemy obywateli Łotwy?
Skurwysynami.
Kościoły i religie. Co w Kościele katolickim wierni niosą do poświęcenia tydzień przed Wielkanocą?
Koszyk z jajeczkami, z
Na jajeczka przyjdzie pora dzień przed Wielkanocą. Tydzień przed Wielkanocą niosą do poświęcenia palmy. Nazwą którego, niezbyt przyjemnego owada określa się mały aparat do podsłuchania. Literatura polska. Jak miał na imię Dyzma, bohater powieści Tadeusza Dołęgi-Mostowicza?
Pinusz.
Panie Michale, historia Polski. Kto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku z ramienia strajkujących podpisał w Gdańsku tak zwane porozumienia?
Mój ojciec pedał.
Siemensa.
Sport. W którym europejskim mieście działają kluby piłkarskie Real i Atleti?
Chuj mnie to obchodzi.
Panie Wiktorze, dania i napoje. Z czego robi się bezy?
Hot and spicy meat. <laughs> Yeah,
Ani trochę. Z białek jaj oraz ubitych oraz z cukru. Geografia. Jak nazywa się najgłębszy rów oceaniczny na świecie o głębokości ponad jedenastu kilometrów?
Magusta magusta magusta.
Oceanie Spokojnym. I druga kolejka pytań. Którym środkiem transportu przewożona jest przesyłka z napisem par avion?
Y, Pojazdem y, poczt, pocztowym.
Samolotem. Pocztą powietrzną.
Kurwa zjebałem, ja pierdolę.
Par avion. Jak nazywamy zmianę skali głosu chłopców w okresie dojrzewania? Słowo pochodzi z łaciny.
Chuj mnie to obchodzi.
Warszawa. Czy pomnik Małego Powstańca na Starym Mieście w stolicy przypomina o Powstaniu Warszawskim czy Powstaniu Listopadowym?
Chuj mnie to obchodzi.